我操，我给你。
Oh shit.
60 60 60。啊？
Zaszedł McDonald's i kurwa.
Kanapka cicho. I'll give you a gift, like a Polish money.
Really?
This, no, this is too much. What? Bo myśmy, zapomniałem, myśmy spali na dwie tury. Na początku po przylocie, nie?
No.
4 godzinki. No, ładowaliśmy baterię jeszcze troszkę. No i później zrobiliśmy przywitanie Chin, no to się działo. Żeśmy podzwonili po wszystkich znajomych w Stanach i w Polsce. Jedziemy zobaczyć. Troszeczkę żeśmy się spóźnili dzisiaj. Ups. Ale mamy 2 godziny do zamknięcia, ale zdecydowaliśmy, że i tak pojedziemy zobaczyć. Chociaż zaznajomić się z terenem, żeby jutro powiedzmy już wiedzieć, gdzie chcemy iść dokładnie. Co? Stara do niego dzwoni chyba. Mieliśmy trochę wolnego czasu, więc postanowiliśmy podjechać na Canton Fair, żeby zorientować się, gdzie dokładnie odbywają się targi i wykorzystać ten pierwszy dzień na rekonesans. Chcieliśmy następnego dnia wycisnąć z tego miejsca wszystkie soki, jak to się mówi, czyli podejść do tematu już z planem i lepszą logistyką zwiedzania. Ponieważ byliśmy głodni, poszliśmy do McDonalda, który znajdował się na terenie targów. Okazało się, że to również jedno z niewielu miejsc z w miarę dobrym Wi-Fi, zdecydowanie lepszym niż w naszym hotelu. Trzeba przyznać, że w Chinach internet dla obcokrajowców działa bardzo, bardzo słabo. Mimo kilku ciekawostek w chińskim McDonaldzie, musimy przyznać, że ogólnie jedzenie w Chinach, no cóż, pozostawia sporo do życzenia. Zostańcie z nami, bo za chwilę opowiem więcej o naszych pierwszych wrażeniach z Canton Fair i o tym, co nas zaskoczyło.
Słuchajcie, wzięliśmy sobie oranżadę Coca-Colę, okazuje się, że tutaj nie ma słonek. Ja pytam się o słonki, a ten gościu się śmieje, że nie, chwilę nie mamy słonek. Pijesz przez dzióbka.
W Stanach to my mamy tak. Open here. A zobacz. Taki bajer.
Patrz, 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 jak wali, wali.
Teraz można. Powiem wam szczerze, że tak nawet wizualnie nie wygląda to za dobrze. Taki jakiś kapek, a to jakiś taki pie jest. Kurczaczek spicy, okej. Sodę dają w takich siateczkach, żeby łatwiej było nieść.
To jest fajne.
Thanks, China. Plastic. From China, China. For destroying our ocean.
Wola jest taka sobie. Frytki są zimne, kanapka cicha. Powiem szczerze, że tu McDonald's się nie popisał, nie polecam. Ta kanapka smakuje, jakby to było mięso, jakaś padlina, kurde, takiego starego kurczaka. Kurde. Nie smakuje mi to. Może chociaż kawę dobrą robią, zaraz zobaczymy. Ja nawet nie dokończyłem tej kanapki, totalna klapa. Zapłaciliśmy za to 163 juany, 23 dolary. Normalna cena za w Stanach.
Zaczęło się powoli ściemniać, a po niezbyt udanym posiłku w McDonaldzie stwierdziliśmy, że czas poszukać czegoś lepszego do jedzenia. Tym razem już poza terenem targu.
Rosołek by się przydał. Z kołdunami.
Rosołek Zaraz kurze łapska nam wrzucą.
Nie.
<laughs> Albo
Pizza z grzybami. Idziemy na jakąś zupkę, którą znaleźliśmy shopping mall koło tej wystawy. Tam mamy ochotę na jakąś zupę, jakieś zjeść normalne. Gubieni, nie wiemy, jak się obsługiwać. Wszystko jest po chińsku. Weszliśmy do jednej restauracji, ale niestety nikt do nas nie podszedł. Próbowaliśmy zeskanować QR code, ale wyskakują jakieś kurde chaszcze, chrabąszcze.
Brother, what's that?
Nie wiemy. I teraz w takim razie zdecydowaliśmy, że idziemy tam nie tam, gdzie byśmy chcieli zjeść, tylko tam, gdzie jest łatwiej zamówić. W zdjęciu wyglądało tak, jak było taka garść, kurczę, kompletna, nie? No a to kurde przynieśli nam cztery takie patyczki tylko.
Oto przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Tu dają. W tej zupie wczoraj co było, to też był taki tłuszcz. Śmierć, nie? Zauważyłem, że oni bardzo dużo tego tłuszczu tu dają. W tej zupie wczoraj co było, to też był. Znowu taki dziwny smak.
Czy ktoś tu śmierdzi, czy to tak śmierdzi?
To śmierdzi. To starymi trampkami jebie.
Uh-oh. Stinky.
No. No.
To chyba jest to, ta przyprawa.
To chyba było to.
<laughs> Jak to kurwa jest? To jest bariera komunikacyjna, to jest kurwa duży problem.
No.
Znowu jakiś dziwny smak, kurwa.
Cecha to McDonald's? I kurwa.
Nagrywałeś? Ale burdel był wczoraj zrobiłem.
Aha.
Wszystkie ciasta co były. I obgryzłem nóżki.
To. No.
Tego wieczoru spotkała nas niemiła sytuacja, która może być ostrzeżeniem dla wszystkich korzystających z taksówek łapanych na ulicy w Chinach.
Dobra, dobra.
No.
来，阿里贝，阿里贝，
50, przecież powiedzieliśmy 50.
A, no to 50, 50.
A to są moje pieniądze. Alipay.
阿里贝，阿里贝，我扫，我给你，我扫你，我扫你。
Kierowca, z którym jechaliśmy, zażądał 100 juanów za kurs, który normalnie kosztuje 37. Po krótkich negocjacjach zgodził się na 50, więc uznaliśmy, że jakoś to ucie. No ale jak dojechaliśmy na miejsce, oczywiście zaczął się cyrk.
Chodź, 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 chodź.
Totalna szopka pod hotelem. Kacper był trochę zagubiony, no bo sytuacja zaskakująca, ale ja zachowałem zimną krew, zignorowałem go i spokojnie ruszyłem w stronę wejścia do hotelu. Gość jeszcze chwilę robił przedstawienie, ale w końcu odpuścił.
Trzeba było nam żółtą jechać.
No, było, było.
To złodziej, kurwa.
Było
Nie, no to nie wpuszczą. Niech wypie... Czasaj. A ty nagrałeś?
No.
No i tak po całym tym zajściu padliśmy jak przysłowiowe muchy i od razu uderzyliśmy w kimono. Obudziliśmy się dopiero następnego dnia.
8:10, co się dzieje?
Jezus Maria, 8:10, nie mogliśmy spać. Kurde, spaliśmy po dwie godziny tylko. Wyjeżdżamy na Fair Trade i oczywiście jest mały surprise. Surprise taki, że jeden boombox mi się tak podobał na tym show, że poprosiłem, czy mogą mi go sprzedać. I zgodzili się, ja już za niego zapłaciłem. Idę go odebrać, ponieważ pokażę go wam i zapytam się was, co o tym sądzicie, jakie będą wasze opinie, czy może taki boombox ściągnąć do Polski na sprzedaż. A pokażę wam go, nie będę o nim za dużo mówić, bo nie mamy za dużo czasu, ale wam zaraz pokażę. Dziękuję. Thank you. Xie.
Powiem wam tak. Jak się chce, to i dwóch alkoholików się zbierze o 8 rano. <laughs>
Czy to mówi pan, czy wódka przez pana przemawia, Randy? Ja jestem wódką.
Pierwszym autobusem, kurczę, żeśmy wstali, jak poranne ptaszki, ale mamy plan do wykonania.
Jesteśmy w Guangzhou, Canton Fair, na targach elektroniki i household appliances. Jest to jedno z największych targów na całym świecie. Cały świat tutaj się zjeżdża na zakupy. Wszyscy przyjeżdżają z najdalszych zakątków świata, z Latin America, z Polski, z Europy, ze Stanów. Czy ze Stanów chyba w tym roku podejrzewam, że jest bardzo mało ludzi ze względu na taryfy, które wprowadził Donald Trump, z którymi ja się specjalnie nie zgadzam. No ale to jest inny temat. Stany Zjednoczone to jest tylko 16% wszystkich zakupów, które cały świat dokonuje tutaj w Chinach. Chiny sobie na pewno poradzą bez Stanów Zjednoczonych, chociaż jest to na pewno duże utrudnienie. Jest to dla mnie również duże utrudnienie, ponieważ ja mam na morzu w tym momencie parę maszyn do produkcji wody. No i nie wiem do dzisiaj nie wiem, co ja z tym zrobię, ponieważ jeżeli są taryfy 245%, to kompletnie mi ten cały biznes wywróci do góry nogami. Na razie jeszcze nie wiem, co zrobię. 6 maja te maszyny dojeżdżają, a zobaczymy, czy będę musiał to odesłać z powrotem do Chin, czy odesłać to może do Polski, czy może po prostu się poddać i zostawić to, nie wiem. Ale na pewno wam powiemy w następnym odcinku, jak co się stało.
About 80, 85 QLED.
85. Yes, only QLED because it's a good quality, I see.
Shut up and take my money.
Here.
Ah, thank you.
Made in China.
Ah,
<laughs>
good. Very beautiful.
That's my company.
I like this color.
Yeah, me too. <laughs> Zmieściłem to do plecaka. Oni mi to chcieli spakować do pudełka. Ja mówię, nie, nie, nie. To idzie do mojego plecaka, bo to idzie jako podręczny bagaż. Także wezmę to ze sobą, nie potrzebuję pudełka. Co się okazało, miałem chyba dobre oko na to, bo ktoś z Polski kupił cały kontener tych boomboxów.
A to idzie do ciebie do sklepu czy do domu?
A Ten idzie akurat do domu, jak sobie go przetestuję, ale chcę zamówić. Nie powiem ile sztuk, ale chcę zamówić i też chcę to sprzedawać. Według mnie to jest świetny pomysł. Kacper mówi, że takie sobie, że nie wie w ogóle po co to jest, ale na przykład, ale ja inaczej patrzę na to, dlatego że ja jak w Stanach, pamiętacie, mam na zewnątrz ustawioną ławkę i bardzo często tam ja zawsze podłączam mój komputer do głośników i muszę operować i tu, i tu, a ten ma bardzo kupę różnych opcji, można podłączyć przez Bluetooth, z telefonu, można do Wi-Fi podłączyć, chodzi to z YouTube. No jest kupę opcji, których ja się będę bawił później i wam przedstawię to, pokażę, ale ja uważam, że to jest świetny pomysł i uważam, że to może być hit.
Over here on the beats making hits with hooks.
Taka rada, co mi się wydaje, co zauważyłem, że jeżeli przyjeżdżacie na taką imprezę, dla mnie to po raz pierwszy to jest fajnie, bo odwiedzamy wszystko, jesteśmy ciekawi wszystkiego. Ale jeżeli konkretnie masz jakieś plany, masz biznes, który chcesz przyjechać i dokonać konkretnych zakupów, zrób sobie konkretnie plan, co chcesz zobaczyć i co sprawdzić, ponieważ to jest labirynt, to jest tak potężne, że tu można spędzić dnie, kompletnie dnie, kupę dni na szukanie różnych rzeczy. Także konkretnie chcesz telewizory, idź i szukaj najlepszych firm z telewizorami, tak jak myśmy znaleźli tutaj zupełnie niezłą firmę jakościową. I jest jednak ważne przyjechać i zobaczyć, dotknąć to i zobaczyć na własne oczy, posłuchać. Strasznie się ciężko kupuje, powiedzmy na Alibabie, gdzie to jest chybił trafił. Tak jak wspomniałem wcześniej, ja kupiłem telewizory, niestety jakość nie była najlepsza. Tutaj przyjechałem, zobaczyłem, włączone było QLED, piękny obraz i się okazało, że nawet za lepszą cenę. Także konkretnie zróbcie plan, co potrzebujecie, co chcecie znaleźć i zróbcie fokus na to, bo stracicie strasznie dużo czasu.
Zobaczyliśmy i zwiedziliśmy naprawdę sporo, trzeba to przyznać. No i oczywiście zgłodniliśmy, więc postanowiliśmy dać McDonaldowi drugą szansę.
Nie będziemy ryzykować dzisiaj, nie? Bierzemy Big Maca. Wzięliśmy po ostatnich naszych przygodach z okropnym kurczakiem w McDonaldzie, w kanapce. Zdecydowaliśmy, że weźmiemy zwykłego hamburgera. No niestety okazało się, że ten hamburger nie ma ani cebulki, ani pomidorów, ani jakiegoś majonezu. Jest tragedia.
Surprise, surprise.
Igrzyska, nawet nie wiesz, co tracisz.
Gdzie są, kurwa, trzy sosy czosnkowe?
Jest jak jest. Frytki nieposolone. <laughs> Nawet Kacper już zaczyna narzekać. Bo ja to lubię zjeść, ja to jestem takim koneserem jedzenia, ale...
2 seconds earlier.
Ja nawet nie dokończyłem tej kanapki. Możecie sobie teraz wyobrazić, jak potężne są te targi. Są tak jakby terminale, budynki A, B, C, D. A my jesteśmy w budynku A, na pierwszej z hal. Jest tylko 4-1, jest tyle wystawców. A tu jest, zobaczcie, ile jest tych podhal, tych stanowisk. Potężne to jest. To jest przytłaczające.
Same every day, feelings and pain. Everyone said that I better do something. You are no good to me, but still. Ooh, I want you for.
Samochody produkcji chińskiej od prawie 5 lat wzbijają się cały czas do góry, do góry, do góry. Zauważyłem, że to jest firma, która się nazywa Xiaomi.
金钱看齐，墙上写着。
I coraz więcej ludzi już potrafi wypowiedzieć tą nazwę, co oznacza, że to auto zaczyna być coraz bardziej popularne. Ale rzeczywiście tak na wygląd to jakościowo wygląda naprawdę fajnie. Mi to auto imponuje. Ja jestem też fanem samochodów i takie auto bym chciał. Powiem szczerze, że mi się podoba. Naprawdę. Jak na razie to nie widziałem tutaj żadnych spalinowych samochodów. Elektryczne auta dominują kompletnie Chiny, dominują targi. Niestety w Stanach one tracą popularność coraz bardziej. Ameryka lubi duże silniki i duże hałasy. Nie są to auta zbytnio pożądane, już mi się wydaje, że spada zainteresowanie, ale Chiny jak najbardziej. Jest tu bardzo dużo samochodów chińskich, niektóre mi się podobają, niektóre są bardzo tandetne, ale można naprawdę coś fajnego wybrać. Ja myślę, że chińskie auta mają przyszłość w Europie na pewno.
So is this the first time or first day for you to come to Canton Fair?
Yes, this is my first time. This is my first time. Zobaczcie, co tutaj jest. Tak jak mi się małe samochody tam nie podobały, wyglądają ciulowo, to ja to widzę na przykład na Las Olas w Fort Lauderdale.
Żeby ludzie sobie jeździli, kurczę, z otwartym dachem po Las Olas i nad oceanem. Takie małe, małe takie, ja widziałbym to dla turystów. Może mniej na codzienny użytek, bo tylko jedna osoba. W ogóle szkoda, że tylko jest jedno siedzenie. Gdzie jest drugie? Jakby było dwa siedzenia, to ja już bym to widział biznes w tym, żeby to wynajmować na przykład w Stanach, w Fort Lauderdale. Ciekawe. Elektryczne jest dosyć dużo miejsca, tylko tu jest strasznie dużo. Ja bym tu widział dwa siedzenia, to by było idealnie. Fajne, coś ciekawego. Coś. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem również pasjonatem motocykli. Miałem Harley'a Davidsona, taką sportową wersję z silnikiem Porsche i również miałem Indian. No ale te motocykle grubo wyglądają, bardzo, bardzo fajnie wykonane. Bardzo, no I'm impressed.
Fire, boy, that's flambe. Only time you see my head down is when I'm praying. When my back is turned, the only time they wanna see it. Water on me, floor is cold as ice. I'm finna trade, yeah, and serve it to the people. They need hope, it's no delay, yeah. The odds against me. Back against the wall, my strength be, yeah. I can't let it break. Everything I've been through, it made me better. Ooh, I love the hate, it just made me better. Yeah, been through everything, it just made me better. Ooh, yeah, I can't waste the pain, it just made me better. Yeah, working every day, it just made me better. Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. What they finna say? Tell it to your mammy, it don't matter, I ain't listening anyway.
No już nasza wizyta w Canton Fair dobiegła końca. Ostatnim przystankiem były motocykle. Wybór jest potężny. Ja jestem aż zdziwiony, że aż tyle się tu kupuje motocykli. Ceny oczywiście bardzo niskie. No i to właściwie na tyle. Czas chyba do domu się zbierać. A szukamy naszego autobusu, jak nie pojedziemy taksówką.
Nasza przygoda z Canton Fair jeszcze się nie skończyła mimo wszystko. Ale o tym już za chwilę. Najpierw zapraszamy Was na śniadanie w naszym hotelu. Śniadanie? <laughs> Jak na taki luksusowy hotel to mocno, mocno przeciętne. Wędliny i sery prawie nie było. Za to jakieś dziwne eksperymenty kulinarne, których nawet nie próbowaliśmy nazwać. Serio, nic nie przebije polskiego, porządnego śniadania. Tęskniliśmy już za nim od rana.
Ale powiem ci szczerze, że w Warszawie lepsze śniadanie było. Choć nie smakuje mi to tak bardzo. Ziemniaki są takie chlube, jakie stare. Skapceniałe. O. Jutro zjemy gdzie indziej. Moja zupa była chłodna, nie wiem jak twoja.
Też, nie? Wiesz co też zauważyłem? Jak problem jest z komunikacją, na przykład w Europie to rozmawiają w różnych językach, nie? Powiedzmy jest niemiecki, francuski, rosyjski, powiedzmy polski, angielski.
No.
A tutaj jest tylko chiński i oni w ogóle słabo mówią po angielsku. Niektórzy w ogóle. Nie ma innej kurde opcji specjalnie, nie ma innej alternatywy. To jest taki duży no minus dla mnie, nie? To nie jest taka destynacja, gdzie chciałbym tu wrócić, nie? Tylko w biznesie i z powrotem do domu.
Pewno?
Dlatego też oni są chyba tak to zamknięci, bo to jest ich kultura, oni się w tym czują dobrze, a ludzie z zewnątrz tego gdzieś na imprezę, no wiesz, pójść, pobawić się, to nie jest nic ciekawe. Każdą inną nacją, ale widać, to jest ta kultura jest jakby jednak zupełnie inna. Nie ma jak nasze polskie dobre jedzenie. No.
Zaraz po śniadaniu wsiedliśmy do autobusu, który nasz hotel zapewnił w cenie pobytu, prosto na Canton Fair.
Załapaliśmy się na autobus. Dodatkowy jest. Koronki na siedzeniach. Ty, koronki na siedzeniach.
Tak, i w taksi było to samo, nie?
Ja to nawet nie... Kurwa, to są? Firanki w autobusie.
Jak w tej, na wycieczce szkolnej.
Ciekawe, co nas zaskoczy. Mikrofon mają, chyba co może będą śpiewać.
Na Canton Fair oprócz kilku wcześniej umówionych spotkań miałem też okazję spotkać się z Marcinem, o którym już Wam wspomniałem. Co ciekawe, przy tej okazji poznaliśmy również kilku innych rodaków, którzy mieszkają na stałe w Chinach.
On jest na C.
To gdzie idziemy? Gdzieś usiąść, nie?
Gdzieś usiądź, ja ci opowiem to, co jest konkretnie. Copy, copy, copy.
To Samsung one to one copy, copy.
Yes. Ja usłyszałem coffee, coffee, a mówię, gdzie? Bo wiesz, Indonezyjczycy oni mówią copy, nie? No, zupełnie, no, ja już od razu jestem bardziej pozytywnie nastawiony do tego wszystkiego.
Jaka energia od tych ludzi.
To jest nieznana, no taka jest prawda. Gdzieś wpierdzielać się w biznes, po prostu no, nie mam aż takiego dużego zaufania do Chińczyków, jak do swoich własnych ludzi, swoich Polaków, którzy tu mieszkają i pomogą mi w tym biznesie. A Marcin ma kanał To są Chiny, także sprawdźcie, zobaczcie sobie na jego kanale, on już od dawna, stąd go znam, bo oglądam dużo na YouTubie rzeczy i on po prostu, jego kanał mnie zainteresował i oglądam go o grubo ponad rok czasu, jak nie więcej, także tak go znalazłem.
Przy okazji zajrzeliśmy też na stoisko z rowerami. Trzeba przyznać, że prezentowały się całkiem nieźle.
I don't think so. I think we look completely different. <laughs> You look... On się pyta się, czy ty jesteś moim synem. Że wyglądamy tak samo. Ja mówię, tak samo to raczej nie wyglądamy. <laughs> Ona ze mną sobie robiła zdjęcia, ciamkała, kurde, mi do ucha.
Czemu ci ciemka?
<laughs> Gumę żuje. That's good, but this is better.
Yeah, you are better. You are really
Yeah, this iPhone is expensive, I think.
Yes.
This new iPhone.
16, yeah. Oh, yeah, gift. Present, madam.
You can, when you read a book, you can make this.
Ah, okay. I'll give you a gift. You know what? This is like a Polish money.
Huh? Really?
This, no, this is too much. <laughs>
Powiedział to.
This is for you. Take care.
Thank you, thank you.
<laughs> The Polish money.
I keep it.
<laughs>
To już koniec naszego ostatniego dnia na Canton Fair. Ale zanim wróciliśmy do hotelu, nie mogliśmy się powstrzymać, żeby nie zajrzeć jeszcze na stoiska z robotami. No i tu było zupełnie nieźle. Chińskie roboty to już nie science fiction. Od humanoidów przypominających człowieka z twarzą, mimiką, nawet emocjami, po futurystyczne maszyny, które wyglądają, jakby właśnie przyleciały z innej planety. Roboty witają gości, robią kawę, tańczą, a niektóre prowadzą konwersacje lepiej niż niektórzy ludzie. Patrząc na to wszystko, zaczynam się zastanawiać, czy to jest przyszłość, czy już teraźniejszość. Bo wygląda na to, że przyszłość, o której marzyliśmy, właśnie staje się rzeczywistością. I to w bardzo błyskawicznym tempie. I to już na tyle w tym odcinku. Ale jeśli mało Ci naszych przygód z Chin i Canton Fair, to zobacz nasz poprzedni film. Więc jeśli go nie widziałeś, czas nadrobić zaległości. Ale również zapraszamy na następny odcinek, który też będzie miał kupę fajnych przygód.